Cześć wszystkim, witam Was na rybach, na nowej miejscówce, a można tak powiedzieć trochę na tajnej miejscówce. Jedynie zdradzę Wam, że jest to też kanał ciepły. No i słuchajcie, taktyka taka sama jak na innych częściach, czy na, na innej części kanału. Zanim przyjechałem tutaj, dzisiaj nęciłem dwa razy. Nęciłem kukurydzą, orzechem tygrysim i kulkami słodka kukurydza oraz truskawka dwadzieścia dwadzieścia cztery milimetry oraz kulkami Warmus Bites Nesza. Oczywiście w sumie to dokładnie może było przy jednym i przy drugim nęceniu ze trzydzieści tych kulek. No i przyjechałem dzisiaj na ryby. Na rybach jestem z tatą. Właśnie teraz widzicie wędki, jak wyglądają. Na tą chwilę lewa wędka zarzucona na orzech tygrysi gotowany przeze mnie oraz yy, prawa zarzucona na kulkę dwudziestkę czwórkę z kulką dwudziestką, słodka kukurydza, kulka dwadzieścia cztery truskawka. Nie mówię, że dzisiaj uda mi się coś złapać, ale parę razy tutaj spróbuję przyjechać i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak naprawdę to na karpia i amura to tutaj ustawiam się tak pierwszy raz. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mogę wam pokazać zanętę. Także widzicie, tam parę kul jest. Akurat tu mam słodką kukurydzę z truskawką, orzecha tygrysiego i kukurydzę. Godzina jest pięć po jedenastej. Wędki miałem zarzucone o godzinie za dwadzieścia jedenasta, więc trzydzieści minut we wodzie są przynęty.
No jestem, jestem ciekawy, czy coś, czy coś chociaż jakieś branie tutaj zrobię. Zobaczymy. Jak widzicie, leżę sobie, <laughs> leżę sobie na łóżku. Co to za łóżko, możecie się dowiedzieć na unboxingu, bo był taki unboxing z otwierania paczki. Był namiot i łóżko. No i tak jak mówię, siedzimy, patrzymy, co z tego wyniknie. Na razie relaks. Jak nie uda mi się dzisiaj nic złapać, no to po prostu nie będę wam tego mówił, że dzisiaj kończę i nic się nie udało złapać. Następne ujęcie będzie z, no podejrzewam, że z brania ryby, jeżeli uda się tu takie, takie wywalczyć. Oczywiście mam zamiar tutaj przyjeżdżać i między zasiadkami też zanęcać. No jestem ciekawy. No i oczywiście, jak to w każdym filmie, zachęcam was do zostawienia lajka pod tym filmem, subskrybujcie kanał, bądźcie ze mną. No i zaczynamy łowić. Jeżeli też po czterech godzinach, powiedzmy mniej więcej, na te przynęty nic nie będzie brało, no to spróbuję też zmienić na coś innego. Może też na kulki będzie prawa, ale może na mniejsze. A lewą zarzucę na orzecha tygrysiego od Warmuza w zalewie Donalda X X L. Ogólnie pogoda dzisiaj jest super. Szczerze to wam powiem, że miałem wczoraj jechać na nockę. No ale niestety była burza. Przez Wielkopolskę przechodził front. No i w moim regionie w nocy było nieciekawie. A już uwierzcie mi, że jedną taką wichurę z burzą przeżyłem. Wiem, co to znaczy. Nie zdążyłem się zebrać nawet. Wszystko rzuciłem i tylko jakiegoś ukrycia szukałem. Więc wolę nie ryzykować. Tak to właśnie jest w tym naszym wędkarstwie karpiowym. Przyjedziesz w miejscu stacjonarnym praktycznie i siedzisz i czekasz. Szczególnie na tych wodach państwowych. No to trzeba swoje wysiedzieć, nie?
Znowu ze spinningistami to jest tak, że więcej coś się dzieje, nie? Tu zarzuci, tam zarzuci. Tu może weźmie, tu może nie weźmie. No i jest więcej opcji na złapanie ryby, nie? Zmienia te przynęty. Jak nie na jakąś blaszkę, no to na, na gumę. No i tak to właśnie jest. A w wędkarstwie karpiowym, przynajmniej u mnie, no to jest tak, że przyjeżdżam, no i siedzę i wyczekuję, nie? No właśnie teraz coś, coś mi pykło tam. Ale to chyba jakiś hachmęć. <laughs> Tak, muszę zobaczyć to. Tak, już jakieś chwasty we wodzie. O żyłkę się doczepiły. Już musiałem kołowrotek przykręcić, bo ze szpuli wybierał. No i tak jak powiedziałem, właśnie na tych państwowych wodach tak jest. Nie mówię, że ryb nie ma, no ale niekiedy się nie, nic nie złapie, a albo rybę trzeba wysiedzieć, nie? Na komercji to jest troszkę inaczej. Chociaż podejrzewam, że są takie komercje, gdzie i swoje trzeba wysiedzieć. No ale wiadomo, ryba tam jest, trzeba znaleźć dobrą miejscówkę, wysądować i zarzucić. Co do komercji w tym roku, myślę, że no wybiorę się też na komercję. Na pewno będę chciał odwiedzić łowisko u Roberta i może gdzieś jeszcze indziej pojadę, ale wszystko przede mną, zobaczymy, co z tego wyniknie. No i dobra, trochę pogadałem <laughs> do was. Łowimy, zobaczymy, czy uda się coś wyciągnąć. Już nie mówię, czy dużego, czy nie. Czy karpia, czy amura. No obojętnie, żeby coś wzięło, nie? Tymczasem. O, jakieś branie, ale nie za mocne.
Ale jedzie. Słuchajcie, ale branie było. Słuchajcie, ale branie było. Delikatne. Na dwa orzechy tygrysie. Ale miałem nosa, żeby tu przyjechać, kurde.
Drży?
Nie wiem, ale chyba pomarańczowy.
Jak ci daleko poszedł?
No, poszedł, uciekł. Ale piękny. Karp koi.
Kurwa, tam poszedł. Ja, jak się...
Ło. Karpia koi złapałem. Nie wierzę w to. No słuchajcie, nie do wiary. Pierwszy w życiu karp koi. Miałem już jednego na komercji na haczyku, ale mi zwiał. No to teraz nie na komercji. <laughs> Słuchajcie, coś pięknego. Nie dowierzam. Normalnie szok. Małe sprostowanie. Nie wziął na dwa orzechy tygrysie, tylko wziął na orzecha tygrysiego od Warmuza w zalewie Donalda. X X L. No coś pięknego.
Zbliżenie zrobiłem. Oj, się teraz nie mieści do kamery. <laughs> Ale piękny. Karp koi, pierwszy w życiu. Buziola. Zaraz go zważymy. Psikniemy. Odkazimy go. Tu ma jeszcze jakąś ranę. Zobaczymy go z tej strony. Tu jest piękny. Dobra.
Masz?
Tak. Kilo osiemset gram. Dobra, wypuszczamy. Ale pięknie. Piękny karpiszon. Uwaga. Teraz mnie. Pięknie, udało się, słuchajcie. Nie dowierzam. Pierwszy w życiu karp koi. Jest moc. Od razu zachęcam do zostawienia lajka. Subskrybujcie kanał, bądźcie ze mną. I na razie.